Jednak jeśli wy się o to nie upomnicie w imieniu waszych dzieci, to kto? Ale w szkole jest jeszcze inny wymiar zamknięcia. System edukacji odgradza się od świata murami, dosłownie. Rzadko kiedy wpuszcza kogoś obcego do środka. Praktyków, specjalistów, osoby, które działają w świecie, a nie tylko mówią o nim w teorii. To zupełnie inny rodzaj doświadczenia. Po pierwsze możecie zapytać, po co? By dzieciaki zyskały inną perspektywę. Po drugie, ale co my możemy z tym zrobić? Więc tymi niesamowitymi zasobami kreatywności i energii do działania w stronę lokalnej społeczności i zapytać jej członków o konkretne potrzeby do zaspokojenia? Przecież nauczanie to nie tylko wiedza, ale też praktyka i przede wszystkim kontroli i absolutnego braku zaufania. Cóż, skoro właśnie tego uczy nas szkoła, czy nie dlatego tak słabo funkcjonujemy później w społeczeństwie? Według Johna Holta uczenie się zachodzi w nierozerwalnym związku z doświadczeniem, w toku prawdziwych,